Oh, eh, oh,
Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj będzie vlog dość nietypowy, bo tak jak wam mówiłam, szykowało się kilka wyjazdów i teraz wybieramy się z Kubą do Wrocławia. Jedziemy sobie do Wrocławia na parę dni, ponieważ nigdy tam nie byłam. Chcemy parę rzeczy zwiedzić, pooglądać, zobaczyć. Także myślę, że będzie Was to interesować. Aktualnie jesteśmy w Krakowie. Zjedliśmy sobie i za chwilę będziemy iść na pociąg do Wrocławia. Także zapraszam Was.
oh. I dove into the deep end, 'cause I thought I could swim. But we break up every weekend. I, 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 oh, was it gonna be like that? Oh, I just wanted you so bad. Playing with my mind, was that your intention? 'Cause I'm missing you. Oh,
Weszliśmy już na mieszkanie i w sumie to Wam chcę pokazać, jak to wygląda, póki się nie rozpakowaliśmy, żeby, żeby, żeby było ładnie, więc zapraszam. I się wchodzi, to tutaj e, mamy bagaże. Tutaj jest łazienka. Coś duża, nie wiedziałam, że taka duża ta łazienka będzie. Tak to wygląda. Jak wychodzimy, to tutaj jest jakieś biurko, telewizor, kanapa, duża dość kuchnia. I tutaj jest e, łóżko, tak fajnie oddzielone, takie małe to jest mieszkanko, ale takie przytulne. I tutaj jeszcze jest taras. I tak to w sumie wygląda. Plan ogólnie na resztę tego dnia jest taki, że jest prawie chyba szesnasta. Która jest? Jest szesnasta. To plan jest taki, że teraz się szybko ogarniemy i idziemy na panoramę racławicką, ponieważ jest do osiemnastej, a chcielibyśmy ją obejrzeć. Jak coś, to ten sznurek, to jest sznurek, na którym mam swój telefon, to jest taki w Action to kupiłam, no jest bardzo przydatne, polecam, bo jak dzisiaj byłam, to tak nie miałam, jestem w leginsach i w takiej bluzie, co nie ma w ogóle um, kieszeni, więc się to bardzo przydaje, polecam. Więc, więc no, więc będziemy, będę wam wszystko tutaj relacjonować na bieżąco.
'cause I'm missing you. Oh.
Ogólnie to z Kubą e, idziemy teraz właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, do tej panoramy. Byliśmy, kupiliśmy bilet, ale od siedemnastej w końcu można wchodzić, więc nie wiem. Więc idziemy teraz sobie poglądać Odrę i wrócimy.
I dove into the deep end, 'cause I thought I could
Ogólnie chodzimy sobie z Kubą po rynku. Ogólnie staram się dawać wam mało przebitek, bo stwierdziłam, że mm, jest to dość zanudzające. Znaczy, zależy, staram się więcej mówić, niżeli takich bez gadania. Tutaj sobie pan, pan gra. Idziemy teraz do Rossmanna i do Biedronki zrobić jakieś zakupy, żeby mieć co jeść jutro rano na śniadanie. Bo na wieczór sobie coś zamówimy, chyba pizzę, zobaczymy. Eee, I jeszcze idziemy dzisiaj na wrocławskie neony, to też wam pokażę. Porobiliśmy parę zdjęć. Prawda, misiu?
Prawda?
No, także tak. Nie mówcie mu, że go pokazałam. <laughs> A się cieszy.
swim, but we break up every weekend. I, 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 oh, why's it gotta be like that? Oh, I just wanted you so bad. Playing with my mind, was that your intention? 'Cause I'm missing you. Oh, 'cause I'm
Tak yy, wyglądam ja, która przyjechała tu głównie po to, żeby zobaczyć to. Niestety tutaj te y, są wyłączone, nie wiem dlaczego, a szkoda, ale wygląda to, no, świetnie. Kochani, wybaczcie, że tak wyglądam, ale umyłam głowę i ją suszę. My sobie zamówiliśmy pizzkę i jemy. Jest przed dwudziestą drugą, za niedługo idziemy w sumie już spać, a właściwie nie spać, a leżeć, bo sobie obejrzymy film, a potem już spać, bo jutro od rana idziemy do, uwaga, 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 zoo! Nie będę was zamęczać mm, za wiele jutro, ponieważ już dwa razy wam pokazałam zoo, aczkolwiek to, do którego idziemy, jest największe w Polsce, więc, więc mam nadzieję, że się zaskoczę, ponieważ ja bardzo lubię zoo. Także do zobaczenia. I tak oto mamy przed dziesiątą. Idziemy z Kubą do zoo. Jest trochę strasznie zimno w ogóle, w sensie może nie jestem zbyt obiektywna, ponieważ jestem ym, ciepłolubna, aczkolwiek no naprawdę jest zimno. Kuba jest w kurtce takiej nieprzemakalnej, a ja w bluzie i też w kurtce. Także nie ukrywam, że no nie, o teraz słońce akurat świeci, ale, ale i tak czy tak no trochę zimno, zimno.
missing you. Oh.
Jest Afrykanarium. Tutaj już na pierwszy rzut oka widzimy wielbłądy, także idziemy tam sobie zobaczyć.
Z Kubą w aucie. A tutaj jest, to jest klatka lwa. Więc jesteśmy w aucie w klatce lwa. Trochę przerażająco. Jest sobie jeden lew, leży. A nie wiem, gdzie jest drugi. Jezus, a śmiałam się, jakby to nagle wyskoczył. <laughs> Kiedyś się ktoś, byście mnie pytali, czego się boję, to może nie boję, ale obrzydza mnie to. Karaczany. To są na przykład karaczany, wszelkiego rodzaju żuki i inne takie owady mnie obrzydzają. O, proszę bardzo. Ue. Ohydne. Obrzydliwe są. Potem pod wodą. No nie wierzę. Ale brudną ma wodę, aż odepchnął. O, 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 o. I będzie takie plum. O. Przesuń się. <laughs> Jakie fajne.
Oh, eh, oh. I dove into the deep end, cause I thought I could swim. But we break up every weekend. I, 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 oh, why's it gotta be like that? Oh, I just wanted you so bad. Playing with my mind, was that your intention? Cause I'm missing you. Oh, cause I'm missing you. Oh.
Sobie zjeść z Kubą jedliśmy takie malutkie hot dogi. Właśnie nie, nie pokazałam, one były takie. Autentycznie były takie. Takie. E, I daliśmy za dwa dwadzieścia cztery złote. No więc widać po prostu, że ludzie wykorzystują to, że każdy tu przychodzi i, i wiecie, że no kupi, nie? Dlatego nawet wiele osób z Kubą widzieliśmy, którzy sobie sami biorą jedzenie, swoje kanapki czy coś takiego. Także, także, także nie dziwię się, bo naprawdę zdzierstwo jak nie wiem.
Mm, więc no, a my dzisiaj za, za niedługo będziemy kończyć zoo. Będziemy tutaj trzy godziny około. Jeszcze nam kawałek został do obejrzenia, teraz jeszcze chwilę odpoczniemy i wybierzemy się do ogrodu japońskiego.
I dove into the deep end, 'cause I thought I could swim. But we break up every weekend. I, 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 oh, why's it gotta be like that? Oh, I just wanted you so bad.